Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Witam Was, kochani, w środę, środek, kochani, tygodnia. Jest przed godziną siódmą rano. Ja, kochani, jestem po śniadaniu, chociaż wstałam piąta piętnaście, to jak widzicie jestem jeszcze w piżamie. Więc w takiej piżamce jeszcze jestem. Za chwilę będę robić sobie cappuccino. No i co, jak dzisiaj, moi drodzy, jest środa, no to dzisiaj, kochani, jest targ. Także więc ja za niedługo wybieram się na targ. Potrzebuję właśnie parę rzeczy, jakieś owoce, warzywa. Tak więc ja zaraz zbierać się będę. Jak zrobię sobie cappuccino, wypiję na spokojnie i dopiero pojadę. Ściągam, kochani, przede wszystkim moją piżamę. U nas jest, moi drodzy, upalnie, bardzo gorąco, tak więc będę musiała założyć pewnie jakąś na pewno sukienkę na ramionczkach, żeby mi nie było gorąco. Muszę moje włosy rozczesać, bo jak widzicie, jeszcze są nierozczesane, wykołtonione. Tyle co pomalowałam sobie tylko rzęsy, mam opaskę, ale i tak za chwilę będę też włosy spinać. No, także więc, moi drodzy, zaczynamy środę, zaczynamy kolejnego vloga. Zapraszam do oglądania. Ja już, moi drodzy, jestem prawie na targu, można powiedzieć, ale musiałam trochę wyżej, powiem Wam, zaparkować, bo tyle samochodów wszędzie jest, powiem Wam, zajęte. Także więc no, musiałam troszeczkę wyżej zaparkować niestety i muszę iść teraz, powiem Wam, z buta. Niestety, ale pogoda jest, powiem Wam, świetna. Jest tak gorąco. Ja ubrałam właśnie sobie sukienkę na takich ramionczkach. No naprawdę, powiem Wam, super, naprawdę. Taka pogoda to jest naprawdę, powiem Wam, fajna. Dobra, ja już za chwilę będę na targu, także więc odzywam się, moi drodzy, do Was y, później. A tak w ogóle powiem Wam, że idę teraz przez rynek i widzę, że coś tutaj otworzyli. Nie wiem, czy to jakaś kawiarnia. Wiem, że tego przedtem nie było, ale chyba nie jakiś projekt. Coś, coś takiego. Zobaczcie, jakieś domki tutaj są.
Are your arms wide enough?
No to dobra, moi drodzy, zakupy zrobione. No to teraz jedziemy. Jeszcze muszę podjechać do jednego sklepu po tą kiełbasę właśnie do Intermarché, a tak mi się nie chce. Po prostu mi się nie chce, ale muszę. Jadę, odzywam się, kochani, do Was później, bo Jezus, tak tu jest gorąco. Makabra. Dobrze, że stanęłam sobie do cienia, ale i tak w samochodzie jest po prostu gorąco.
Moi drodzy, ja już dotarłam do domu, ale się zgrzałam, powiem Wam, ale upał, taki palnik, ale wychodzą, powiem Wam, coś chmury, przepowiadają jaką burzę, więc oby żadnej burzy nie było. Ja teraz szybciutko właśnie nastawię sobie ziemniaczki, muszę obrać, do tego zrobię te bączki, takie pałeczki podudzia z kurczaka usmażę, do tego jakaś sałatka i dzisiaj taki obiad, a leczo to już zrobię jutro. Powiem Wam, normalnie cała zgrzana jestem, tak jest gorąco, jeszcze w samochodzie to po prostu masakra. Byłam jeszcze w Rossmannie, także więc mam tylko tutaj dwie rzeczy i już Wam pokażę, co kupiłam w Rossmannie. Tutaj mam, moi drodzy, właśnie te zakupy z Rossmanna. Kupiłam właśnie korektor, ten z Lovi, który zawsze używam. To jest Vanilla zero cztery, a akurat ten jest dla Kamili, bo Kamila chciała, więc to jest dla niej, bo ja swój jeszcze mam i dzisiaj on był, moi drodzy, w promocji, bo kosztował jedenaście z groszami. Także więc, moi drodzy, taki korektor, my, ja, my używamy akurat tego Vanilla zero cztery. I zobaczcie, co dorwałam, co dorwałam, co wyrwałam w Rossmannie. To jest mój ulubiony żel z Isany i zobaczcie jaki. Zobaczcie, tu jest y, truskawka, y, maliny, y, co tutaj jeszcze jest? Róża jest i y, czerwona porzeczka. Także więc zobaczcie, jaki super płyn do kąpieli, ale powiem Wam, jak on cudnie pachnie. Także coś takiego mi się udało dorwać w super fajnym zapachu, aż powiem Wam, że miło będzie się okąpać w takim po prostu płynie pachnącym. Tak więc, moi drodzy, zakupy z Rossmanna to by było tylko na tyle. Ja się teraz, moi drodzy, przebieram, no i robię, działam obiad. No, tak więc ulubiony płyn do kąpieli, żel yy, mamy. Świetny zapach, powiem Wam, jak on cudnie pachnie. Naprawdę śliczny zapach. Mogłam wziąć dwa, ale wzięłam na razie jeden. Ale jak po, pojadę w któryś dzień, to wezmę jeszcze parę właśnie takich. Powiem Wam, cudnie pachnie, naprawdę przepiękny zapach. Dobra, moi drodzy, ja już obiad mam nastawiony, jeszcze się nawet nie przebrałam. Idę właśnie to za chwilę teraz y, zrobić, przebrać się. Bo wiecie, już chciałam nastawić ten obiad jak najszybciej, niech już się gotuje, bo już jest prawie godzina dwunasta w południe, więc niech mi się to jak najszybciej ugotuje. A przyszłam tutaj właśnie na taras wam pokazać, bo kupiłam sobie kwiatka. Kupiłam niecierpka. Powiem Wam, że chciałam niecierpka już od jakiegoś czasu, jak już się pojawiły te niecierpki, chciałam białego, ale niestety nigdzie nie mogę białego dostać, więc kupiłam dzisiaj taki kolor koralowy, taki, taki ładny kolorek właśnie. I wsadziłam sobie tutaj do tej donicy, a tamtego wyciągłam yy, i go wsadzę chyba do gruntu.
No, to zobaczcie, takiego tutaj właśnie sobie kupiłam. Trochę ciemno jest tutaj, ale zobaczcie, jak on wygląda. Taki, takiego właśnie niecierpka sobie wzięłam w takim y, kolorze. Bo niestety białek w ogóle nie ma, nigdzie nie mogę dostać białego, więc jest y, koralowy, a powiem Wam, że w tej białej donicy naprawdę świetnie wygląda. A tamtego sobie wsadzę y, do ogródka, no bo tamto jest bylina z roku na rok, więc y, wsadzę go do ziemi po prostu. No, a teraz tutaj będę mieć takiego niecierpka. A teraz, moi drodzy, idziemy na taras i jemy lody. Ja akurat mam tutaj takiego rożka słony karmel, co kupiłam w Lidlu, a Damian ma tam na patyku w białej czekoladzie. No, także chwila na y, po prostu lody. Obiad się gotuje. Niebo jest takie, zobaczcie, błękitne i powychodziły takie chmurki. Ale jest upalnie, powiem Wam, fajnie, przyjemnie, naprawdę. Zaraz idziemy do basenu, jak się obiad ugotuje. A tu kto jest? Tofi! Tofik, Tofik też przyszedł na lody, tak? Tofi! <laughs> No to dobra, my teraz przyszliśmy z pola właśnie. Kąpał się Damian w basenie, ja leżałam na kocu. Chwilę się opaliłam, ale powiem Wam, że strasznie mega gorąco. Przyszliśmy do domu, jemy teraz obiad, bo akurat jest ugotowany. No i jest godzina za dziesięć czternasta. Także więc już widzicie, tyle jest godzin, idziemy jeść obiad. No i moi drodzy, jest siedemnasta dwadzieścia pięć i powiem Wam, że takie chmury jakieś się zrobiły. Trochę grzmi, no i widzę, że zaczyna padać deszcz. Brawo ja, ja podlałam kwiaty, bo już było tak sucho strasznie. No i teraz zaczął padać akurat deszcz, także widzicie. Ale powiem Wam, że jest tak gorąco, że ja bluzkę po prostu mam tylko tak ubraną, ramionczka mam po prostu opuszczone, bo jest tak strasznie gorąco, powiem Wam, strasznie. Ale teraz jak pada akurat ten deszczyk, to się przynajmniej tak może troszkę chłodniej zrobi.
Every day you make mistakes, but heroes know that's what it takes to find themselves, to save a friend, discover true love in the end. When you're down, you close your eyes, build a raft of all the lies, float your troubles out.
To sea. Be the best that you can be. These things I wish for you. You.
I się, moi drodzy, niestety rozpadało, ale w sumie dobrze by się chłodno zrobiło, bo u nas na poddaszu, powiem Wam, jest tak mega gorąco, po prostu powiem Wam, yy, nie do wytrzymania. Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. W czwartek mamy dzisiaj kolejny dzień. Ja już, jak widzicie, na tarasie jestem z moim cappuccinem, właśnie sobie zrobiłam i sobie go tutaj właśnie yy, wypiję. Jest godzina siódma rano. No i pogoda, powiem Wam, jest taka, zobaczcie, jest tak trochę pochmurnie. Miejmy nadzieję, że to słońce dzisiaj później wyjdzie, bo rano świeciło wcześniej, gdzieś koło szóstej było słoneczko, a teraz jest, moi drodzy, jak na razie w tej chwili tak. Powiem Wam, że jest po deszczu, bo wczoraj y, trochę pogrzmiało, tak delikatnie, ale troszeczkę powiem Wam, że nawet y, polało. Także więc no dzisiaj jak na razie jest mokro. Ale jak już tutaj widzę, że słońce chyba już wychodzi, bo się przejaśnia. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy kolejny dzień, czwartek. A ja właśnie zrobiłam pranie, właśnie mi się wyprało. Także więc, moi drodzy, wyciągam pranie z pralki i idę wieszać na balkonie. No, to idziemy, moi drodzy, wieszać pranie na balkon. Dużo nie ma tego prania, ale trochę wyprałam to, co było po prostu w pralce. No, to pranie, moi drodzy, powieszone, ale powiem Wam, że mokro, naprawdę mokro po deszczu strasznie. A ja właśnie, jak widzicie, działam w kuchni. Co dzisiaj będzie na obiad, moi drodzy? Dzisiaj, moi drodzy, na obiad będzie leczo. No i zobaczcie, co mam. Mam zieloną, kochani, paprykę. Kupiłam właśnie wczoraj na targu. No powiem Wam, że nie spodziewałam się, że wczoraj kupię zieloną paprykę do lecza, bo ostatnio jak robiłam leczo raz, drugi, trzeci i tak dalej, nie było w ogóle zielonej papryki nigdzie, nie mogłam dostać, w ogóle nie było. A wczoraj, proszę bardzo, kupiłam zieloną paprykę, także więc, moi drodzy, będzie dzisiaj wyśmienite leczo. Wszystkie kolory papryki, mam też czerwoną, żółtą, jest zielona. No super, powiem Wam. Ja teraz właśnie kroję te papryki, najpierw zielone, za chwilę czerwoną, żółtą. Yy, cukinię już mam w garku, yy, kiełbaska się podsmażyła, wrzuciłam cukinię. No i teraz kroję paprykę. No powiem Wam, super, że jest yy, zielona papryka.
Striped walls above the stairs, yeah. Floor creaks beneath my feet. You're sleeping, I don't care, yeah. Your dreams will end as soon as you see me. Hands begin to shake, you soon realize your mistakes. Eyes are open wide, you can't believe this horrible sight. Taste just salty tears, I love that I am what you fear. Jaw drops to the ground, you're screaming but not making a sound, yeah. I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh, I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh. Bed sheets are soaked in sweat, yeah. Nothing will set you free. Who knew I'd be a threat, yeah. Oh, you're so, so terrified of me. Hands begin to shake, you soon realize your mistakes. Eyes are open wide, you can't believe this horrible sight. Taste just salty tears, I love that I am what you fear. Jaw drops to the ground, you're screaming but not making a sound. Yeah. I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh, I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh.
No, tu leczo, moi drodzy, się gotuje. Zobaczcie, dzisiaj będzie taki dość duży garnek, nawet dosyć sporo tego, bo więc kupiłam właśnie cukinii, były większe, więc zobaczcie, przynajmniej jest zielona papryka tak samo. No, powiem Wam, że super, ale pachnie. Hejka, moi drodzy, bo jeszcze dzisiaj się nie pokazywałam, ale wiecie, od rana dzisiaj było pranie, gotowanie, leczo już mi się, powiem Wam, ugotowało. My teraz jedziemy, także więc ja już jestem ubrana, bo przedtem było po domowemu, teraz jestem, moi drodzy, w sukience. Włosy dzisiaj mam rozpuszczone delikatnie, tylko od góry spięte, bo dlatego, że powiem Wam, dzisiaj jest taka pogoda, trochę słońca, trochę chmur, taka sobie, wczoraj, wczoraj padał deszcz, czyli jest po deszczu, trochę mokro, więc mogę mieć rozpuszczone, bo nie jest gorąco. Jest dzisiaj, powiem Wam, prawie w sam raz. Także my uciekamy i odzywam się do Was, moi drodzy, później.
No to ja tu, moi drodzy, czekam na Kamilę, bo właśnie tutaj podjechałam i stoję na takiej górce. Czekam na Kamilę. Kamila poszła zrobić ksero, dokładnie ksero skróconego aktu urodzenia, bo jedziemy właśnie do szkoły zawieźć resztę papierów, a jest potrzebny. I powiem Wam, że ostatnio szukałam i mówię, kurde, chyba będę musiała jechać, wyciągnąć właśnie ten akt skrócony urodzenia. Ale wiecie, to też wszystko kosztuje. Mówię, kurde, żeby wyciągnąć, a nie wiem, ile teraz w ogóle kosztuje skrócony akt urodzenia. Nie ma, nie mam zielonego pojęcia, nie wiem, może z trzydzieści złotych albo więcej, no nie wiem, a potrzebny jest właśnie do szkoły. I powiem Wam, że ostatnio szukałam i znalazłam właśnie w tej teczce, co Kamila się wtedy urodziła, co dostałam ze szpitala, wszystkie papiery, wszystko. Akt urodzenia był jeden, jedyny, tylko powiem Wam. No i akurat nie będę musiała właśnie jechać i wyciągać właśnie tego aktu urodzenia, tylko po prostu e, zrobić można e, ksero tego. I dobrze, że mamy, bo Kamila przynajmniej zrobiła ksero, bo możecie dać albo oryginał, albo po prostu ksero. Więc stwierdziłam, że damy chyba ksero, bo jakby było czasem potrzebne, no to wiecie, niech jedno w domu w sumie y, będzie. No, także na tyle, moi drodzy, jedziemy właśnie do szkoły złożyć już ostatnie papiery, wszystko Kamila od lekarza, wszystkie badania, wszystko już jest, także więc jedziemy. No to my jesteśmy, moi drodzy, właśnie pod szkołą. Kamila poszła do szkoły, do której tu będzie chodzić, więc y, czekamy na nią, jak przyjdzie. Poszła z tymi papierami, ze wszystkim, a my z Damianem siedzimy w samochodzie. Za chwilę y, pojedziemy, jak Kamila y, przyjdzie. Powiem Wam, że pogoda nawet dzisiaj taka fajna w miarę, powiem Wam, bo nie jest gorąco, jest y, pochmurnie, ale wiecie, jest taka pogoda y, fajna, bo nie jest taki gorąc upał, jak było y, wczoraj. To my teraz, moi drodzy, idziemy do galerii. Idziemy zobaczyć właśnie, co mają y, ciekawego. Dawno my tutaj nie były, więc lecimy, kochani, lecimy. No i moi drodzy, już my wrócili do domu. Powiem Wam, że no trochę nas, kochani, poniosło, bo jak my byli w szkole, jak mówiłam Wam, Kamila poszła do szkoły, więc później po tej szkole, jak wyszła, to my pojechali na zakupy. Kamila sobie kupiła tam buty i najwyżej Wam później pokażę taki mały haul zakupowy, co my dzisiaj akurat kupiły. A teraz, moi drodzy, grzeję leczo, bo jesteśmy tak mega głodni, że mieliśmy jeszcze do Lidla podjechać i powiem Wam, że w ogóle nam się nie chciało. No i yy, grzeję właśnie teraz leczo, będziemy jeść i później Wam pokazuję zakupy, jakie my kupili. Moi drodzy, już jestem, przyszłam do Was takim haulem zakupowym, to co my po prostu yy, dzisiaj kupili. Zjedliśmy obiad, leczo, powiem Wam, że było wyśmienite, przepyszne leczo, zresztą jak zawsze. Powiem Wam, ale się teraz zrobiła pogoda, jest tak mega gorąco, że ja po prostu już jestem cała zgrzana. Yy, za chwilę muszę właśnie spiąć moje włosy, bo mam tak, jak widzicie, Rozpuszczony, delikatnie tylko tutaj taką klamrą spięte. Tak więc, moi drodzy, za chwilę muszę je po prostu uczesać i spiąć, najlepiej by było w kucyk po prostu. Ale dobra, moi drodzy, zacznijmy może od zakupów. Na pierwsze to Wam może pokażę buty, jakie sobie Kamila wybrała. Buty Adidasy, proszę bardzo. Tak więc już tu Wam pokazuję. Dzisiaj były w fajnej cenie, bo były w cenie promocyjnej. No i Kamili się nieźle udało y, kupić takie buty Adidasy. No powiem Wam, że naprawdę są y, świetne te buciki, jeszcze jak na wyprzedaży, niecałe dwieście złotych kosztowały. Także moi drodzy, zobaczcie, tu jest wszystko, numeracja, wszystko, znaczek, macie y, fajne buciki, po prostu naprawdę bardzo fajne. Także nawet nie wiedzieliśmy, że kupimy buty Adidasy. Kamila już dłuższy czas właśnie chciała te Adidasy, więc dzisiaj my natrafiły na dobrą promocję. Tak więc buciki Adidasy są, moi drodzy. Także takie buty białe, ale wiecie, białe to się szybko brudzą, no ale jak ktoś lubi białe, to nosi białe. Białe w sumie, powiem Wam, do wszystkiego. Także buty Adidasy, moi drodzy, zakupione. Z Adidasa to by było tyle. I przejdźmy, moi drodzy, tutaj mam coś, Wam zaraz pokażę. Byliśmy też w Reporterze, ale najpierw pokażę Wam rzecz z House'a, a mianowicie, moi drodzy, sukienkę, taką samą jak ja tutaj mam, zakładaną właśnie. Powiem Wam, że one mają dość duży dekolt. Ja dzisiaj ją właśnie tak ubrałam i mówię, kurczę, jaki wielki dekolt. I myślę sobie ją tu tak delikatnie, wiecie, zszyć, bo ona jest kopertowa i będzie wtedy taki, będzie nieduży dekolcik. A w ogóle wstanę, to Wam pokażę, zobaczcie. Ona jest tak pięknie tutaj y, zakładana. Macie ją tak tutaj właśnie, falbanka idzie odtąd. I zobaczcie, pod biustem jest odcinana, no i taka piękna jest falbana. Ale to nie tą kupiłam <laughs> dzisiaj, nie ten kolor, ten już mam jakiś czas. Dzisiaj kupiłam taki sam wzór, tylko kupiłam, moi drodzy, w, moi drodzy, w kolorze biało-czarnym. Czyli czarna w takie kwiatuszki białe. I ona tak samo ma tutaj właśnie tą falbankę, tylko tak jak mówię, pokazałam Wam na tym kolorze, bo bardziej widać niż na czarnym. Także, moi drodzy, taka piękna sukieneczka z House'a. Ja mam ją akurat w rozmiarze, powiem Wam, w rozmiarze M. Cena siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ją kupiłam akurat w sklepie, mierzyłam. Taka piękna, moi drodzy, sukienka, ale materiał, uwierzcie, materiał jest tak świetny. No materiał jest rewelacją. Taki milusieńki, naprawdę świetny. Była jeszcze w kolorze błękitnym. Zastanawiałam się, powiem Wam, nad kolorem błękitnym, ale jak przymierzyłam, to wydawał mi się ten błękitny jakiś taki anemiczny trochę kolor, więc yy, wzięłam yy, czarną. Ona na dole ma taką piękną, yy, spójrzcie, taką ładną ma falbankę, zakończenie, bo ta falbanka idzie właśnie tak bokiem tutaj z boku, po całości właśnie. Także dekolt macie kopertowy, tak jak tutaj, tylko tak jak mówię, można sobie go po prostu zmniejszyć i ja go chyba faktycznie zmniejszę, żeby nie było aż tyle po prostu yy, widać, moi drodzy. Może niektórzy lubią, może nie, ale ja Wam powiem, że jednak chyba go zmniejszę. No, także więc z House'a tylko ta jedna rzecz, taka sukienka, taka sama jak mam akurat tą. I teraz Wam pokażę zakupy, Kamili zakupy z Croppa. Kamila ostatni czas szukała właśnie spodenek jeansowych i nie mogła nigdzie kupić, więc kupiła dzisiaj w Croppie. Zobaczcie, ja jej kupiłam takie właśnie spodenki. One są czarne, takie trochę dekatyzowane. I tutaj mają pełno takich, zobaczcie, diamencików czarnych. One pięknie do słońca się błyszczą. No i one są tutaj takie, widzicie, poszarpane, potargane. Także takie spodenki. No oczywiście zamek i zapinany na guzika. Tył macie takie kieszonki dwie. I Wam powiem, one są na promocji teraz czterdzieści dziewięć złotych, rozmiar trzydzieści sześć, czyli S K. No, także więc, moi drodzy, z Croppa spodenki dla Kamili. I kolejne to z Croppa też dla Kamili. To jest taka, Kamila sobie wybrała taką bluzę. Zobaczcie, ona jest taka troszkę krótsza, no i równo z pasem bym powiedziała. Z takim napisem. Jest cała czarna. Tu ma ściągacz, od dołu też jest, moi drodzy, ściągacz. Tu macie taki biały, fajny napis. W tyle oczywiście jest gładka, ona kaptura nie ma. I powiem Wam, to jest rozmiar X S, ale cena, powiem Wam, cena to jest tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za taką piękną, powiem Wam, bluzę. No powiem Wam, że świetna, przymierzyła i naprawdę pięknie ta bluza wygląda. Napis biały fajnie się komponuje właśnie na tym czarnym tle. Także powiem Wam, no bluza jest naprawdę super. Śmieję się z Kamili, mówię, dzisiaj tak gorąco się zrobiło, ciepło, słońce świeci, że ledwo można wytrzymać. U mnie tu właśnie nie zasunęłam sobie teraz rolety i widać, że jest tak widno, świeci słońce.
A mówię, a ty kupiłaś bluzę. No ale to nic, bluza się przyda, jeszcze tym bardziej, że jest na wyprzedaży, na promocji. To jakżeby można było nie wziąć tej bluzy. Także więc, moi drodzy, na tyle by było z Croppa. Tu Wam jeszcze pokażę koszulkę, jaką kupiłam mężowi. To jest koszulka akurat z Reportera. I to jest, moi drodzy, taka, zobaczcie, koszulka, taka tie-dye. Ona jest taka cieniowana, wycięte tutaj rękawy. I powiem Wam, naprawdę śmieszne pieniądze, bo ona kosztowała czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja za nią zapłaciłam dzisiaj tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także dla mojego męża, bo jak ktoś, żeby nie mówił, że mężowi nic nie kupuję, ale też kupuję, ale nie wszystko po prostu pokazuję, bo wiem, że lubicie moje rzeczy oglądać, ale dzisiaj Wam pokażę. Dostałam taką piękną koszulkę dla niego, także więc mówię, yy, wezmę, bo naprawdę powiem Wam, że mi się spodobała. Do krótkich spodenek, czy nawet do jeansów świetnie będzie wyglądać. Taka koszulka, yy, moi drodzy, z Reportera w naprawdę rewelacyjnej yy, cenie. Także moi drodzy, z zakupów takich ubraniowych i buty to by było na tyle. Powiem Wam, że byliśmy jeszcze w takim sklepie, no stacjonarnie, taki sklep z takimi wszystkimi rzeczami. Yy, no różne takie na urodziny po prostu rzeczy, balony, świeczki i tak dalej. Kupiliśmy dwie świeczki, bo Kamila za niedługo będzie mieć szesnastego lipca urodziny, swoje czternaste. Także więc, moi drodzy, wzięliśmy świeczkę. Jedynka, czwórka, czternaście i w takim pięknym, złotym, brokatowym kolorze. Zobaczcie, jak ta czwórka jest pięknie zrobiona. Tak ślicznie wygląda. No i jedynka. Naprawdę powiem Wam, bardzo ładnie to wygląda właśnie w tym złotym kolorze. Do tego, moi drodzy, do tych świeczek jeszcze wzięłam taki napis na torta. Happy Birthday. Zobaczcie. Czarne ze złotem, ładnie to będzie się prezentować. To się wbije do torta, tak samo to. I fajnie po prostu będzie yy, wyglądało. Oczywiście torta, moi drodzy, ja będę piekła, no bo któż by inny miał upiec, tylko ja piekę. Także na urodziny to. No i do tego, moi drodzy, balony w kolorze takim szampańskim. Jedynka i czwóreczka takie. Kolor szampański, one mają czterdzieści centymetrów. No, także moi drodzy, na urodziny takie jeden, cztery.
Świeczki też jeden cztery, no i oczywiście na torta taki piękny napis. Także moi drodzy, z haulu zakupowego byłoby na tyle. Ja teraz lecę, idę na mój ogród. Powiem Wam, że dzisiaj rano sprawdzałam moje hortensje. Jakie piękne, no nie uwierzycie, normalnie te kwiaty z dnia na dzień robią się coraz większe. No przepięknie to wygląda, rozkrzewiają się ładnie. Tego roku były tamte kupione właśnie pod murem, co tam Wam pokazywałam, że sadziłam. Tak mega się szybko rozrastają, ale kwiaty będą mieć naprawdę przepiękne. Także idę sprawdzić, zobaczyć jeszcze, co tam słychać na ogrodzie. No i odzywam się, kochani, do Was później. Kochani, na ogrodzie wszystko ok, w porządku. Kwiaty, powiem Wam, no niektóre przy hortensjach już się rozwijają. Także no powiem Wam, cudo będzie cudo, przepięknie będzie wyglądać na ogródku, jak te kwiaty po prostu wszystkie się rozwiną. Jak dostaną jeszcze koloru, bo one będą dwukolorowe. Tak więc powiem Wam, przepięknie będzie wyglądać. One są limonkowe, te moje hortensje, te nowe, które kupiłam. Z tamtego roku też mam limonkowe i powiem Wam, że ta limonka później zmienia się w taki piękny róż. Naprawdę super to będzie wyglądała. Pogoda, moi drodzy, fantastyczna. Słońce świeci, właśnie razi mnie tu teraz miałam zasunąć rolety i nie zasunęłam. Także więc powiem Wam, że mnie yy, słoneczko trochę razi tutaj, oślepia. Ale moi drodzy, przyszłam już tutaj zakończyć, kochani, tego vloga, bo dlatego, że ten vlog będzie dwudniowy. No, nie chcę, żeby był znowu za długi, żebym nie przynudzała. Także więc, kochani, jak Wam się podobał też taki vlog, to dajcie kciuczka w górę. Pamiętajcie też, kochani, o subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje. Ja Wam przesyłam mnóstwo, kochani, buziaków. Zostawcie oczywiście pod filmem jakiś komentarz, serduszko. Będzie mi bardzo miło. A my widzimy się w kolejnym filmie i to już za niedługo. Do zobaczenia. Pa, pa!